Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora! Z ogromną przyjemnością chciałbym ugościć Was dziś iście królewskim przepisem. Całość, można powiedzieć, jest jednym z fundamentów dawnej kuchni polskiej, czy też staropolskiej właśnie. O historii przewija się też królowa Bona, ale jak ona dokładnie brzmi, ta historia i jak to drzewiej bywało, przeczytać można na kartach mojej książki kucharskiej, do lektury której Was bardzo serdecznie zapraszam. Ja natomiast dzisiaj nie będę nic prawił więcej, zajmę się jeno zagotowanie, a tego gotowania trochę będzie, ponieważ będziemy robili sztukę mięs, czy też sztukę mięsa. No i do tego sosy. Jakie sosy? Otóż mogą to być sosy zimne, mogą to być sosy ciepłe. Ja dzisiaj zrobię sosy zimne, dwa rodzaje, tak na szybko. Sos zimny musztardowy oraz sos zimny pieprzowo-chrzanowy. Myślę, że będzie wybornie. Dość mocno wieje, słoneczko jednak świeci, jest elegancko. Zaczynamy od mięsiwa z naszych składników. Jest tutaj dorodnej jakości wołowina. Proponuję, aby był to antrykot albo część krzyżowa. Z warzyw są to ziemniaki. Oczywiście za czasów królowej Bony takowych nie było na polskich stołach, no ale posiłkując się jakby modernistycznym smakiem, takie ziemniaki włączyłem. Dawniej spokojnie używano chleba lub po prostu kasz. Teraz seler, pietruszka, marchew i por to są gwiazdy, które nasza królowa sprowadziła na nasze ziemię. Dalej aromatyczne przyprawy, które są szalenie istotne, ponieważ zaromatyzują cały wywar, bo to nie jest rosół. Różnica jest ogromna, o czym zaraz powiem. Aromatyczne przyprawy są to jałowiec, ziele angielskie, te malutkie kuleczki to kolendra, tutaj jest odrobina anyżu. Do tego zestawu często włączano także cynamon czy też goździki. Przyprawy komponujcie wedle własnego uznania, oczywiście nie może zabraknąć także wawrzynu. Do kompozycji sztuki mięsa brakuje nam jeno wody, która jest w garnuszku, oraz soli i odrobiny cukru, którą dodam później. No to co, zabieramy się za sosy, co jest szalenie istotnym dodatkiem do tegoż dania. Sosy, jak mówiłem, musztardowy i chrzanowy. Składniki to: bazą do zimnych sosów będzie dzisiaj śmietana. Śmietana gęsta, śmietana dwunastoprocentowa, śmietana lekka. Możecie użyć jogurtu, ale wydaje mi się, że śmietana w tym wypadku sprawdzi się dużo lepiej. Dalej jest chrzan, a tutaj musztarda. Dwa rodzaje musztardy w zasadzie. Pierwsza taka z dużymi oczkami gorczycy, a ta druga po prostu jest to musztarda sarepska. Cytryna. Jako że sos ma być chrzanowo-pieprzowy, dodam do niego przyprawę z mora, ponieważ jest ona dużo bardziej aromatyczna niż zwykły czarny pieprz. Zwykły czarny pieprz oczywiście także zawiera, ale poza nim pieprz kubeba, pieprz syczuański, czyli w płatkach odrobinę lebiodki, coś wspaniałego. Do kupienia na kuchnia kwasiora kropka com, zapraszam Was bardzo serdecznie, wpadajcie na zakupy, a jeśli nie, jeśli nie macie takiej przyprawy na podorędziu, no to praktycznie cały skład Wam już podałem. No i co, zabieramy się za gotowanie, będzie tego co niemiara, ale przepis jest naprawdę prosty do wykonania, a rezultaty są niesamowite. Do zimnej wody wrzucam aromatyczne przyprawy, muszę to teraz doprowadzić do wrzenia, po czym dodam odrobinę soli oraz cukru.
Odrobina soli z cukrem znalazła się już w garze i wrzucamy na wrzątek mięsiwo. I to jest właśnie ta różnica między sztuką mięs a rosołem. Bowiem w rosole chodzi o to, aby wygotować smak z mięsa, z warzyw, z produktu i przełożyć go do wywaru. Stąd też wrzucamy wszystko na zimną wodę i powoli, powoli, im dłużej, tym lepiej, wygotowywujemy całość, doprowadzamy całość do wrzenia, wygotowywując tym samym smak. W sztuce mięsa robimy zupełnie na odwrót. Chodzi o to, aby cały smak zachować w produkcie. Stąd też wrzucamy to na wrzątek. Mięsiwo po kont- w kontakcie z gorącą wodą skurczy się i wszystkie te cenne soki, cały smak zostanie w środku. Także co, wrzucamy mięsiwo, ale zanim to zrobię, muszę je osznurować po to, żeby było jeszcze ciaśniejsze, żeby trzymało formę. Zrobię to, myślę, po prostu tak, jak dawniej wiązano paczki. I tak przygotowany elegancki pakuneczek wyglądający niczym wędzonka. No można by to w zasadzie było uprzednio zapeklować, powiesić teraz w wędzarni, po smażeniu coś fantastycznego, ale my robimy przecież sztukę mięs. Widzimy się więc za dwie godziny. Mięsiwo gotuje się, ja w międzyczasie proponuję obrać warzywa oraz zabrać się za sosy. Zaczynam od warzyw, obieram wszystkie poza ziemniaczkami.
Warzywa obrane, zabierzmy się więc za sos. Tutaj jest baza. Będzie ona jednakowa do sosu chrzanowego oraz musztardowego. Należy do niej dodać sok z całej cytryny oraz odrobinę cukru pudru. I tak przygotowaną bazę rozdzielam teraz porówno, tworząc dwa różne sosy smakowe. Minęły dwie godziny, mięso jest już ugotowane, czas teraz wrzucić tam warzywa. Gotujemy kwadrans, może dwadzieścia minut, aby one ugotowały się, ale nie rozpadały, pozostały kruche. Co do wody. Wody w wywarze powinno być jak najmniej, to znaczy powinna ona przykrywać wszystkie składniki, aby mogły się gotować, ale dosłownie w sposób minimalny, ponieważ w tej wodzie jest smak, smak, który chcemy jeszcze zatrzymać. Mięso jest już ugotowane, warzywa również. Możemy przejść do kolejnego etapu. Otóż sztukę mięsa należy wyjąć na dechę i pozostawić ją w spokoju na pięć, może dziesięć minut, aby zrelaksowała się, odpoczęła po długim procesie gotowania. Wtedy wszystkie soki rozejdą się równomiernie i będzie można to pięknie pokroić.
Mm, wybornie, wołowina odpoczęła, możemy przechodzić do wielkiego finału, a mianowicie trzeba zdjąć sznurek, rozkroić to na plastry mniej więcej centymetrowej grubości, nie za cienkie, nie za grube, kroimy zawsze w poprzek włókien, no i wykładamy to na półmisek. Najpierw jedna warstwa warzyw, później dumnie mięsiwo i obkładamy dookoła warzywami, całość polewając tym wywarem, który się tam sporządził. Spójrzcie tylko. I tym sposobem sztuka mięs jest już gotowa i powiem wam szczerze, że gdybym mógł malować obrazy, wyglądają one tylko tak. Ja zabieram się za jedzenie, bo już nie mogę się doczekać smaku kruchutkiego mięsiwa i pełnego aromatu gotowanych warzyw. Do tego te sosy będę w niebie, a wam chyba nie pozostaje już nic innego, jak samemu we własnych domowych zaciszach przygotować sobie podobną ucztę i posmakować, jak jadali królowie. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!